Potrzeby polskiego przemysłu wynikają wprost z potrzeby utrzymania konkurencyjności. Przypomnę, konkurencyjność na poziomie europejskim, ale i światowym. To również wycena naszych produktów przez giełdy międzynarodowe. One określają, jaki ten koszt produkcji maksymalnie może być i w związku z tym ceny energii, koszty energii wpływają znacząco na poziom tej konkurencyjności. Aukcje energii odnawialnej pokazują, że najtańszą technologią produkcji energii elektrycznej jest technologia wiatrowa, lądowa. My jesteśmy zdecydowani na to, żeby energię odnawialną kupować, żeby ją produkować, żeby ją zużywać. Naszym podstawowym celem jest stosowanie energii możliwie taniej, a przecież przy okazji ochrona środowiska. Stosowanie odnawialnych źródeł energii, w szczególności źródeł niestabilnych, jest łatwiejsze w przypadku energetyki rozproszonej. Jeśli energetyka rozproszona, to klastry energii, to również przemysłowe klastry energii, ale to również regulacje, które dotyczą linii bezpośredniej, wydzielonej jednostki wytwarzania, umowy bezpośredniego zakupu energii ze źródeł oze i dostosowanie tych wszystkich regulacji do zapisów dyrektywy RED II, która właśnie jest po to, żeby promować tego typu energię i tego typu formy.